Salut, aujourd'hui des pièges en français, czyli pułapki w języku francuskim. Na kanale rzecz nie nowa, ale wśród filmów z języka francuskiego owszem. Ciężko określić poziom zaawansowania w języku potrzebny do oglądania tej serii, raczej dla każdego uczącego się różnorakie elementy języka, które są podchwytliwe. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Zacznę od rzeczy teoretycznie prostej, ale z doświadczenia z różnymi uczącymi się wiem, że niezwykle często mylącej się. Gdybym poprosił Was o przetłumaczenie pytania co robisz? Powiedzielibyście pewnie que fais-tu, ewentualnie qu'est-ce que tu fais? Natomiast gdyby pytanie brzmiało czego słuchasz, a my chcielibyśmy stworzyć je na ten pierwszy sposób właśnie, to pierwsze słowo nie będzie brzmiało que, a sklei się z kolejnym i zabrzmi qu'écoutes-tu. W jakich sytuacjach skracamy słowa takie jak to? Wtedy, kiedy obok znajduje się samogłoska. I chyba najważniejsze pytanie, które słowa skracamy? To skracanie oficjalnie nazywa się elizją i większość słów, które podlega temu zjawisku, to dwuliterowe słowa zakończone na e. Takie jak je, n, d, macie je teraz na ekranie. Wśród nich znajduje się na przykład także k, które użyliśmy w przykładzie. Teraz rzecz całkiem inna. Wyobraźcie sobie, że ktoś pyta się was es-tu prêt? Albo es-tu prête? Czy jesteś gotowy? Czy jesteś gotowa? Odpowiadamy oui albo non. Ewentualnie możemy po przecinku dodać jeszcze kontynuację. Oui, je suis prêt, je suis prête. Non, je ne suis pas prêt. Non, je ne suis pas prête. To nie jest podchwytliwe, ale gdyby pytanie zostało zadane w nieco inny sposób, n'es-tu pas prêt albo prête? Nie jesteś gotowy, gotowa? Czym się różni to pytanie od poprzedniego? Na pewno w języku polskim też zdarzyło się wam, że ktoś zapytał, nie macie jutro w domu? No i jak odpowiedzieć? Jeśli powiemy nie, no to raczej się zgadzamy, rzeczywiście mi nie będzie. A jeżeli powiemy tak, no to też właściwie się zgadzamy z tym przeczeniem i mówimy, że nas nie będzie. Właściwie w języku polskim sprawa jest rozwiązana raczej kiepsko. W tym zawarta jest tak zwana negacja. My możemy sobie to nazwać przeczeniem. Jeśli rzeczywiście zgodnie z tym pytaniem nie jesteśmy gotowi, no to odpowiadamy non, je ne suis pas prêt. Jeśli jednak jesteśmy gotowi, przeciwnie względem pytania, odpowiadamy używając słowa si. Bo tak się składa, że we francuskim właśnie to znaczy tak wtedy, kiedy w pytaniu znajduje się no właśnie to przeczenie. I przetłumaczymy to na ależ tak, właśnie, że jestem. Si, je suis prêt. Czasami spotyka się z tym słowem jeszcze wyrażenie apparemment si. Najwyraźniej jednak tak.
A jako bonusową ciekawostkę dodam tutaj jeszcze jeden wariant odpowiedzi twierdzącej, ogólnej. My w języku polskim czasami potocznie odpowiadamy ta, czyli nie dajemy litery K i musicie wiedzieć, że we francuskim też mamy takie nasze ta. Wygląda to następująco. Czytamy to łe. I pewnie słyszeliście to już wiele razy z francuskojęzycznych ust. Teraz wiecie, jak to się pisze. Jak podoba Wam się taka forma nauki? Jeśli jest w porządku, możecie dać o tym znać w komentarzu albo zostawić ocenę pozytywną. Zachęcam też do tego, żebyście dzielili się swoimi znaleziskami w zakresie podchwytliwości francuskich. Na pewno przyda się to do kolejnych odcinków. A teraz przejdźmy do czegoś innego, poszczególnych wyrażeń. Zobaczcie to zdjęcie. Jak zrozumielibyście to wyrażenie? Jak wiecie, znaczy to dziękuję, ale w tym kontekście nie miałoby to za dużo sensu. Dziękujemy za utrzymanie okien zamkniętych? Wyrażenie merci de może znaczyć prosimy o, ewentualnie proszę o. Warto wiedzieć, że właśnie w ten sposób możemy stworzyć uprzejmy komunikat. Merci de parler français. Prosimy mówić po francusku. Ciekawostką jest to, że gdybyśmy chcieli tutaj dać przeczenie, to zrobimy to nieco inaczej niż zwykliśmy. A dlaczego? Dlatego, że tu i w wielu innych przypadkach stykamy się z bezokolicznikiem, czyli czasownikiem, który jest nieodmieniony. A taki czasownik przeczymy nieco inaczej. I to możemy uznać za kolejną pułapkę. Jak stworzylibyście komunikat prosimy o niemówienie po włosku? Brzmiałoby to merci de ne pas parler italien. Zasada jest taka, że kiedy przeczymy formę nieodmienioną, bezokolicznik, to ne pas znajduje się koło siebie i jest przed czasownikiem, a nie po jego różnych stronach. Żeby sprawdzić, czy to rozumiecie, spróbujcie przetłumaczyć zdanie nie zamykam okien. Możemy zrozumieć to tak, że kiedy odmieniamy czasownik, poszczególne człony przeczenia znajdują się przed nim i po nim. A teraz spróbujcie przetłumaczyć prosimy nie zamykać okien. Mamy do czynienia z czasownikiem w formie nieodmienionej, więc przeczenie jest sklejone i znajduje się przed nim. Mogłaby też zadziwić Was taka konstrukcja. Défense de. Rzeczywiście défense w pierwszym znaczeniu nawet z angielskiego może się słusznie kojarzyć z obroną. Natomiast komunikat tego typu będzie znaczył zakaz. Gdybyśmy za pomocą tej konstrukcji chcieli zakazać Bogu ducha winnym Włochom używania swojego języka, powiedzielibyśmy défense de parler italien. Zakaz mówienia po włosku.
Być może kiedyś zdarzyło Wam się pisać jakiś egzamin z francuskiego i jeśli znacie język angielski, wiecie, że te czynności związane z podchodzeniem do egzaminu bywają podchwytliwe. Francuski nie jest tu wyjątkiem, też mamy tutaj pewne złośliwości. Kiedy podchodzimy do egzaminu, jak my to często w języku polskim mówimy, piszemy egzamin, a więc jeszcze nie ma werdyktu, używamy słowa passer. Passer un examen. Jeśli jego wynik okazałby się korzystny, użyjemy słowa réussir, który oznacza sam w sobie zwyciężać, tak jakbyśmy wygrali ten egzamin, zwyciężyli w nim. A jeśli by nam nie poszło, możemy użyć czasownika rater. Warto też zaznaczyć, że rater znaczy też coś przegapić. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, że uciekł nam autobus, możemy powiedzieć rater un bus. A na koniec dwie pary czasowników, które mogą się mylić. Pierwsze słowo z pierwszej pary to rester. Pułapka ta jest szczególnie zauważalna, jeżeli znacie język angielski. Może wam się to mylić z odpoczynkiem, natomiast rester znaczy pozostawać, na przykład pozostawać w jakimś miejscu. Aujourd'hui, je reste chez moi. Dzisiaj zostaję u siebie, zostaję w domu. Na odpoczynek użyjemy słowa se reposer. Pamiętajcie o tym, że jest zwrotny, tak jakbyśmy siebie wypoczywali. Demain je me reposerai. Jutro odpocznę. Pierwsze słowo drugiej pary wygląda tak. Traîner. Może wam się kojarzyć z pewnego rodzaju treningiem, ale nie. Oznacza to błąkać się, a więc tak jakbyśmy chodzili bez celu, pogrążeni w melancholii. Dobrze myślicie, to słowo często używane jest w piosenkach. Pour traîner dans un monde sans toi. Słowo znaczące trenować to s'entraîner, a więc znów zwrotny, tak jakby trenować siebie. Tu t'entraînes encore? Wciąż trenujesz? A wy wciąż trenujecie francuski? Jeżeli czujecie niedosyt, zapraszam was do tego filmu. Tam dowiecie się paru ciekawych rzeczy na temat pytań francuskich, które same w sobie są jedną wielką pułapką. Miło było mi przedstawić te ciekawostki. Żegnam się z wami. A plus. A wy trenujecie niedosyt? Jeżeli tak, to zapraszam was do tego filmu.